W piątek trzynastego września czeski premier Petr Fiala apelował do swoich rodaków, żeby szykowali się na najgorsze i również do Polski przekazał ostrzeżenie, że idzie większa woda niż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, w powodzi, którą do dzisiaj nazywamy powodzią tysiąclecia. W tym samym czasie goszczący we Wrocławiu premier Donald Tusk uspokajał.
Chciałbym od razu powiedzieć na początek te prognozy, które też łączyliśmy się z prognostykami. Te prognozy nie są przesadnie alarmujące.
Szef polskiego rządu zapewniał jednocześnie, że nie lekceważy on ani podległe mu służby żadnego zagrożenia, żadnego niepokojącego sygnału. A ja zaraz Państwu wykażę, jak bardzo wszystkie sygnały były lekceważone, jak bardzo zawiódł cały aparat państwa, jak bardzo niekompetentnych ludzi postawiliśmy na czele naszego kraju. Od premiera po zarządy regionalne gospodarki wodnej. To wszystko spowodowało, że dzisiaj setki polskich miejscowości są pod wodą, a kilkadziesiąt musiało być ewakuowanych. Za to wszystko oraz za torpedowanie, rozmyślne torpedowanie przez polityków Koalicji Obywatelskiej inwestycji przeciwpowodziowych. Jeszcze nawet teraz, kiedy rządzą, nie tylko kiedy byli w opozycji, należy się premierowi i całej jego ekipie dymisja. Natychmiastowa dymisja. Tomasz Gdula, zapraszam na program Polskość to normalność. Gdy premier Tusk zapewniał, że prognozy nie są przesadnie alarmujące, jego urzędnicy z Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej we Wrocławiu zapytani przez tygodnik Nowiny Nyskie, dlaczego nie spuszczają wody ze zbiorników retencyjnych, żeby zrobić miejsce dla tego potężnego napływu, który jest spodziewany, odpowiadali w następujący sposób. Aktualnie nie ma takiej potrzeby. Każdy zbiornik funkcjonuje w oparciu o konkretne instrukcje gospodarowania wodami. Obecnie zbiornik Nysa może pomieścić dodatkowo siedemdziesiąt sześć milionów metrów sześciennych wody, co odpowiada stu trzydziestu sześciu procentom wymaganej pojemności powodziowej. A dziennikarz Nowin Nyskich dopytywał w związku z tym, że również na pozostałych zbiornikach kaskady Nysy Kłodzkiej dopływy i odpływy wody pokazują, że nie zwiększy się w nich rezerwa powodziowa. Co jest tego powodem? I odpowiedź rzecznika Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej bardzo podobna. Odpowiedź jak wyżej. Posiadamy duże rezerwy i pojemności powodziowe do zagospodarowania nadmiaru wód dopływających do zbiorników. I proszę Państwa, tego rodzaju zapewnienia padały ze strony administracji rządowej od samego premiera, poprzez ministra spraw wewnętrznych i administracji, po tych ludzi, którzy zostali obsadzeni w regionalnych zarządach gospodarki wodnej, co świadczy o ich kompletnej niekompetencji. Tam byli kompetentni ludzie, pracowali od lat, jeszcze za pierwszego Tuska, ale zostali teraz Odsunięci od stanowisk, ponieważ przyszła nowa ekipa i wszyscy, którzy współpracowali z PiS-em, nagle okazali się trędowaci. A ja przypomnę, że za Prawa i Sprawiedliwości dokończony został wreszcie zbiornik Racibórz, który teraz ma swój sprawdzian generalny i ma uratować dwa i pół miliona ludzi do rzecza Odry, mieszkających w Kędzierzynie-Koźlu, Opolu, Brzegu i przede wszystkim Wrocławiu oraz oczywiście wszystkich miejscowościach po drodze, ma uratować przed wielką wodą. Ale kiedy premier zapewniał, że prognozy nie były przesadnie alarmujące, to za chwilę, dosłownie kilkadziesiąt godzin później, doszło do wielkiej, potężnej ewakuacji kilkudziesięciu miejscowości. Zalanych jest kilkaset miejscowości, ale ja Państwu przytoczę tylko listę tych, w których doszło do ewakuacji mieszkańców, ponieważ bezpośrednio zagrożone było ich życie. Ta lista jest szokująco długa, jak na tak spokojne zapowiedzi premiera. Nie ma się czego bać. Oczywiście monitorujemy sytuację, ale prognozy nie są przesadnie alarmujące. No to jaki jest efekt? Posłuchajcie Państwo. Ewakuacja konieczna była w Kłodzku, Lądku Zdroju, Bielsku Białej, Stroniu Śląskim, Międzygórzu, Nysie, Chałupkach, Jeleniej Górze, Wilkanowie, Bystrzycy Kłodzkiej, Gorzanowie, w Bardzie Śląskim, w Głuchołazach, w Ołdrzychowicach Kłodzkich, w Czechowicach-Dziedzicach, Jasienicy, Krosnowicach, Żelaznej, Trzebieszowicach, Jarnołtówku, Radochowie, Zebrzydowicach, Domaszowie, Długopolu Zdroju, Długopolu Dolnym i Górnym, wreszcie w Zabełkowie i Rydułtowach. To jest lista miejscowości, w których doszło do ewakuacji ludności tylko w ostatnich kilkunastu godzinach. A przecież miało być tak bezpiecznie, państwo miało być przygotowane. Na tym jednak, proszę Państwa, bynajmniej nie koniec, ponieważ politycy Koalicji Obywatelskiej sprawujący dzisiaj władzę w Polsce oraz ich sojusznicy, ich koalicjanci wykazali się nie tylko niekompetencją, ale jeszcze coś gorszego miało miejsce. Oni przez całe lata, nawet teraz, kiedy rządzą, torpedowali, uniemożliwiali, usiłowali powstrzymać inwestycje przeciwpowodziowe, które miały gwarantować bezpieczeństwo mieszkańców. Oto dowody. Małgorzata Tracz, poseł Koalicji Obywatelskiej, jeszcze trzeciego lipca tego roku słała do regionalnych zarządów gospodarki wodnej pisma z protestami przeciwko budowie zbiorników retencyjnych półtora kilometra od, od Kłodzka, które to zbiorniki miały ratować miasto przed przyszłymi powodziami, a powodem była groźba naruszenia miejsc lęgowych ptaków. To, że dzisiaj zostały zniszczone i że będą niszczone w przyszłości dobytki dziesiątek tysięcy ludzi, nie ma znaczenia. Ptaszki jak zwykle najważniejsze. Z kolei poseł Monika Wielichowska, też z Koalicji Obywatelskiej, tak oto protestowała przeciwko analizom i projektom przeciwpowodziowym dla mieszkańców ziemi kłodzkiej. Posłuchajcie Państwo.
Powstała jakaś analiza, zostało na nią wydane kupę pieniędzy, zapytam ile dokładnie, bo słyszę o, o wielkich kwotach.
Z publicznych pieniędzy, czyli pieniędzy również mieszkańców ziemi kłodzkiej, bo to z ich podatków.
To się w głowie nie mieści, ale tak właśnie podchodzą ludzie Platformy Obywatelskiej do bezpieczeństwa przeciwpowodziowego. Ja dodam, że koleżanką pani Wielichowskiej jest starosta powiatu kłodzkiego, która również w sposób zdecydowany protestowała przeciwko inwestycjom przeciwpowodziowym na tym terenie, przeciwko budowom zbiorników retencyjnych, których miało powstać kilka, żeby w tej niezwykle newralgicznej niecce, jaką jest Kotlina Kłodzka, uchronić ludzi przed kataklizmami podobnymi jak ten w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym i dwa tysiące dziesiątym roku. A teraz się okazuje, że będą te kataklizmy się powtarzały, dopóki ci ludzie będą u władzy. Inna mistrzyni intelektu z Koalicji Obywatelskiej, poseł Gabriela Lenartowicz, tak oto protestowała przeciwko budowie zbiornika retencyjnego w Kotlarni, o którego stworzenie od kilkudziesięciu lat walczą mieszkańcy pogranicza województw śląskiego i opolskiego. Pani poseł natomiast uznała, że to nie ma sensu, ponieważ, uwaga, zbiornik ten będzie słonym, martwym szambem. Tacy ludzie dzisiaj, proszę Państwa, sprawują w Polsce władzę, mają większość parlamentarną. I mowa nie tylko o szeregowych posłach, ale również o ministrach, ponieważ jak Państwo pamiętają, wiceminister klimatu i środowiska pani Małgorzata Zielińska była łaskawa również atakować sensowność budowy, podważać sensowność budowy zbiorników retencyjnych. Ona nawet podważała sensowność inwestycji w Odrzańską Drogę Wodną, która miała być jednocześnie zwiększeniem konkurencyjności Polski względem gospodarki niemieckiej poprzez rozwój żeglugi, ale zarazem to była również inwestycja przeciwpowodziowa. To wszystko się nie podoba obecnej władzy. Oni ewentualnie są w stanie chronić miejsca lęgowe ptaszków, miejsca życia ludzi, obywateli Rzeczypospolitej Polskiej kompletnie ich nie interesują. Ja tych przykładów mógłbym mnożyć jeszcze dużo więcej, ale drodzy Państwo, wystarczy. Myślę, że wystarczy. Mamy do czynienia z tak niekompetentną i nieodpowiedzialną ekipą, że precedensu w historii Polski nie znajdziemy. I można powiedzieć, że premier Tusk miał pecha trzynastego w piątek, ale Polska ma pecha codziennie, mając takiego premiera. Dlatego w internecie powstała petycja o odwołanie rządu Donalda Tuska w związku z zaniedbaniami dotyczącymi przygotowań do zagrożeń powodziowych. Te podpisy są zbierane, jest to inicjatywa zapewne symboliczna, bo ona nie ma mocy politycznej, ale pokazuje, jak bardzo Polacy są rozgoryczeni tym, że rządzą nami tak niekompetentni ludzie. I niezależnie od losów tej petycji, jedyny racjonalny wniosek ludzi, którym zależy na Polsce, zależy na stabilności, bezpieczeństwie i racjonalnym rządzeniu, to wniosek, że gabinet Donalda Tuska teraz natychmiast powinien zostać zdymisjonowany. Tomasz Gdula, bardzo Państwu dziękuję za spotkanie w programie Polskość to normalność. Kłaniam się pięknie i do zobaczenia.